Efekt kuli śnieżnej zaczyna się rozumieć, jak zaczyna się osiągać. Teraz na czym to polega? Ja już to dzisiaj rysowałem jednej tutaj młodej damie. Gdy jesteśmy zwykłym Janem Kowalskim, przeciętniakiem do potęgi X, to każdy w swoim życiu toczy jak te żuczki takie swoje gówienko na początku. I toczy się tą kulkę. I teraz, moi drodzy, z sukcesem jest tak, że na początku każdy toczy takiego małego dropsa. I to nie jest proste, żeby takiego dropsa w ogóle turlać. I tu już jest jakby cały bajer i trudność. Nie, jak go kopniesz, to niestety to nie zadziała. Trzeba go turlać. I jak nie mamy żadnych umiejętności, jak nie mamy żadnych zdolności, jak nie mamy żadnych dokonań, to tego dropsa się masakrycznie trudno <laughs> obraca. No i teraz, moi drodzy, tak jak wam wcześniej rysowałem, to teraz troszeczkę inaczej będzie. Ta droga tutaj to jest kosmos. Tu jest milion w ogóle przejść, utrudnień, jest cały czas pod górkę, spadamy, wchodzimy do góry. Ta droga to jest nęka. Tak jak ja wam już mówiłem przy pisaniu tej mojej pierwszej książki, to była masakra, nie potraficie sobie tego wyobrazić. Albo jak wyobrażacie sobie piasek, no to mniej więcej to jest taki ból, ale mentalny codziennie, żeby się zmuszać do robienia czegoś, czego, na co nie masz w ogóle ochoty. Lepiej wyjść na imprezkę i coś porobić. I teraz, moi drodzy, tu jest masakra. I teraz możemy pracować na przykład jeden rok i tych efektów praktycznie nie widać, bo większość buraków też jest na tym poziomie. Banda przeciętniaków, nie? Pracujemy następny rok, dalej może być nic nie widać. I tutaj ludzie się już przeważnie zaczynają poddawać i schodzą sobie z powrotem, rezygnują z marzeń, odpuszczają. I teraz, moi drodzy, ta kulka, tak jak tu była taka mała, tak tu już jest troszeczkę większa, pękają. Tu jest jeszcze większa, jak się idzie po tej drabinie sukcesu, ale w pewnym momencie, jak masz pierwszy sukces, nagle mówisz, aha, zapieprzałem, ciężko pracowałem, nabywałem nowych umiejętności, dlatego tutaj jestem. I teraz, moi drodzy, dla mnie w moim życiu to mimo wszystko była, i, i to był, to był moment, w którym ja napisałem tą książkę Niemożliwe. Dla mnie to było niemożliwe, żeby ona była w Empiku, jak była moją pierwszą książką. Jak ja to osiągnąłem, ja zrozumiałem, że ja mogę wszystko. Absolutnie wszystko. Jak wczoraj oglądaliście ten motywacyjny, czy przedwczoraj z Arnoldem e, film, on jak e, zdobył e, Mistrzostwo Europy Juniorów, on zrozumiał, że te jego marzenia nie są bajką. On wtedy zaakceptował to, że wszystko jest możliwe do zrealizowania. Skoro Reg, Reg Park zrealizował swoje marzenia, to i on może. Bardzo prosta dedukcja. I teraz dla mnie to był właśnie zapłonowy moment w moim życiu, to było to niemożliwe. Dla was to może być pierwsza liga, ekstraklasa, druga liga. Generalnie rzecz biorąc, Czekacie na ten moment, wierzcie mi. Bo tu już się zaczyna wiedzieć, że się osiągnie sukces, a już nie tylko wierzyć. Większość osób potrzebuje wiary i teraz na tym etapie, oj, trzeba dużo wiary. Jeszcze więcej pewności siebie i niesamowitej motywacji do tego, żeby się wdrapać. Ale jak już się osiąga ten pierwszy sukces, to nagle zaczyna się robić z górki. I ta kula rośnie w sposób nieproporcjonalny zupełnie do tego, co było wcześniej. Ja już wam to mówiłem, jak to wcześniej działa, ale musicie sobie zaufać i na tym poziomie zobaczyć te niewidzialne, żeby być w ogóle w stanie to osiągnąć. Trzeba uwierzyć w siebie, trzeba mieć niezachwianą motywację, którą napędzacie tym.